Przeczytam najpierw, tak? Tak. Lenarcik, Witasik, Michalski, Szymorek, Bartosiak, Flaszka, Zięba. To są nazwiska, na których oparliśmy budowanie nowego G K S-u, bo to są wychowankowie klubu. Chłopcy dwudziesto, dwudziestojedno, dwudziestodwuletni maksimum, na którym, na których spoczywa ciężar odpowiedzialności za punkty, za to, żeby G K S wrócił na swoje dobre tory, czyli do Ekstraklasy za jakiś okres czasu. I myślę, że w dzisiejszym meczu z przyjemnością patrzyło się na, na grę, na serce, na zaangażowanie tych chłopaków. A jak, do, jak powiem, że ten zawodnik z numerem dziesiątym, Dawid Flaszka, to był jego debiut za mojej kadencji w pierwszym zespole, ten ofensywny pomocnik, dziewiętnastolatek, to myślę, że, że z takimi piłkarzami jest przyjemność pracować i, i, i naprawdę jestem pełen podziwu dla całego zespołu, że yy, potrafiliśmy po raz kolejny stały fragment gry uczynić naszym złotem, bo te dwie pierwsze bramki to padły po stałych fragmentach gry, natomiast sytuacja Papikiana, ta kontra, gdzie to wcześniej już pachniało tym, że to raczej my jesteśmy bliższy tego, żeby podwyższyć prowadzenie, niż żeby Olimpia wyrównała. Cieszę się bardzo, bo to jest drugie zwycięstwo pod rząd. Przed nami kolejny mecz, mecz z Rozwojem Katowice, który dzisiaj zrobił coś niemożliwego, bo na swoim boisku też pokonał Miedź Legnica, przegrywając zero jeden do osiemdziesiątej ósmej minuty. Nie ma łatwych przeciwników i myślę, że Olimpia Grudziądz też nie należy do łatwych przeciwników. Abstrahując od jej wyników, jest to zespół grający w piłkę, nie kopiący jej do przodu, mający swój styl gry. I tutaj e, słowo otuchy, Artur, dla Ciebie, bo też byłem w takich momentach niechlubnych, że też miałem więcej porażek niż zwycięstw i najważniejsze jest to, żeby mieć głowę wysoko i wierzyć w to, co się robi. Życzę Ci z całego serca, żebyś zaczął punktować, bo, bo, bo staracie się grać w piłkę. Jeszcze jedną rzecz. Mieliśmy dużo problemów takich swoich ze składem, bo w ostatniej chwili wypadł i Luka Klemens, etatowy obrońca, reprezentant, i Łukasz Wroński, który grał we wszystkich meczach. Marcin Flis, też wychowanek, Wrona wychowanek, ale ci chłopcy, którzy zastąpili ich, ci piłkarze, dzisiaj stanęli na wysokości zadania. Też słowo jeszcze uznania dla arbitra, bo nie jest chyba łatwo przyjechać do Grudziądza, mieszkając w Bydgoszczy i sędziować tak obiektywnie i tak, tak dobrze, jak to robił sędzia Leszmański. Yy, mówię, same pozytywy, tak, bo i, i, i nasza gra, i, i, i przeciwnik też, który chciał grać z nami w piłkę, i, i sędziowanie, i ładna pogoda taka, i światło. No, można się cieszyć. Dziękuję bardzo.
Gratuluję przeciwnikowi, który otworzył sobie wynik czymś, co było dla nas w ostatnich meczach silnym, czyli, czyli stałe fragmenty gry w obronie i byliśmy w tym momencie meczu bardzo silni.
Rafał mówi, że chcemy grać w piłkę rzeczywiście, bo, bo mamy ludzi do tego, natomiast my musimy punktować. Dzisiaj Olimpia Grudziądz jest w takiej sytuacji, że potrzebny jest jej e, bodziec, wstrząs, silna reakcja. E, I na pewno za chwilę usiądziemy z prezesem, będziemy o wielu rzeczach dyskutować i jeżeli e, dojdziemy do wniosku razem, że największą siłą na te ostatnie mecze do końca roku i na następną rundę będzie zmiana trenera, to, to ona będzie. Dziękuję. Te scenariusze się powtarzają. Na pewno my wspólnie wszyscy razem narobiliśmy bałaganu, nawarzyliśmy piwa i trzeba je wspólnie razem wypić. We mnie jest dużo optymizmu na dalej, bo ja wiem, że jest w szatni ogromna jakość. Co udowodnili właśnie w pierwszej fazie meczu, gdzie narzuciliśmy to, co trenowaliśmy, czyli byliśmy ze sobą wspólnie razem, chcieliśmy usiąść wysokim pressingiem i nie było to niezorganizowane, tylko poszliśmy całą ekipą. I to jest sygnał dla mnie na dalej, że ci ludzie chcą ze mną współpracować i to jest dla mnie najistotniejsze. Natomiast jeżeli za chwilę naprawdę dojdziemy do wspólnego wniosku takiego, że najsilniejszą reakcją, najbardziej pozytywniejszą, żeby uratować Grudziądzu pierwszą ligę, będzie zmiana trenera, to do niej dojdzie.
Proszę o jakieś kolejne pytania.
Powiem, ja się włączę w to. Jesteśmy trenerami w pierwszej lidze polskiej. Wyobraźcie sobie zespół światowy, który ma trenera na przykład Mourinho na początku ligi, który broni autobusem pod polem karnym i nagle po jakichś kolejkach przychodzi trener Klopp albo Tuchel, który gra wysokim pressingiem. I znów po jakichś kilkunastu kolejkach jest zmiana, przychodzi Ancelotti albo Benitez, który znów ma inną filozofię gry. To nie jest problem trenerów, tylko to jest problem, że my tymi zmianami trenerów piłkarzom w głowie robimy mętlik. Bo skoro przez, nie wiem, Artur, osiem kolejek chyba pierwszych był, był trener Aseński, gra inaczej. Przychodzi trener i od dziewiątej do, nie wiem, no daj Boże, do końca ligi, ale jakby teraz znów miała być zmiana i przyjdzie ktoś inny z inną filozofią, to wy się postawcie na miejscu piłkarzy. Jeden trener mówi, gramy wysokim pressingiem, przychodzi w środku tygodnia, inny mówi, cofamy się na własną szesnastkę. Za chwilę znów przychodzi ktoś inny i powie, no nie, stawiamy na młodzież. Przyjdzie inny, powie, nie, to doświadczenie. To jest, panowie, filozofia klubu, to nie jest trener. To jest filozofia klubu, na którą, mówię, dzisiaj mi się łatwo mówi, ale ja siedziałem na miejscu Artura w Krakowie.
Tak, tak.
Kurwa. No dobra.
Tylko tu nie padło pytanie, nikt się nie domaga, to trener jakby wywołał sam, sam temat.
Wiesz, ale też uważam, że, że Mourinho dzisiaj ma problem, a nie trener Skowronek, tak?
Tylko, bo ja rozumiem, że to jest, że, że to jest kwestia rozmow, rozmów z zarządem klubu, tak?
No to...
Tak, myślę, że po prostu reakcja musi być silna i nie możemy być cały czas w tym jednym miejscu.
Trenera i
Widać, że trener ja reaguje, reaguje przed spotkaniem, reaguje ze zmianami, reaguje z ludźmi, którzy czekali na tą szansę, reaguje w czasie meczu. Nie przynosi to efektów w postaci punktów i dzisiaj Olimpia Grudziądz musi punktować. Mówię, ja mam ogromną ambicję i nie trzymam się kurczowo po prostu stołka, tylko wiem, co mam robić. I myślę, że do tej pory było widać, że trener nie wariuje, że jest konsekwentny, że Jest jakaś jedna solidna droga, tak? Trzeba jej się po prostu trzymać, ja chcę być w tym konsekwentny. Natomiast ja muszę mieć siłę i, i wszyscy muszą w to uwierzyć, bo jeżeli nie, no to, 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 to jest walka z wiatrakami, tak? Myślę, że każdy z chłopaków, który wszedł, naprawdę zaangażowania dał impuls do tych właśnie trzydziestu pierwszych minut. Czy Pawela, czy Banasiak, tak? To, to ludzie, którzy naprawdę bardzo chcieli. Oczywiście to są ludzie, którzy nie są w rytmie meczowym i tutaj trzeba im dać trochę czasu. No, no my jesteśmy w takim miejscu, że tego czasu po prostu nie mamy, ale, ale dzisiaj co, winowajca mam uważać za, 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 za Fabiana, za, za Banasiaka? Absolutnie nie. No, po prostu zespół dzisiaj jest e, w takim momencie psychologicznym, że e, ciężko jest o płynność, o jakość, o wiarę w siebie, o, o brak kalkulowania, o to, żeby brać odpowiedzialność gry za, za, za siebie, pomimo tego, że mamy bardzo doświadczony zespół, tak? I e, no mówię, ja, ja nigdy nie znajdę kozła ofiarnego tej, tej sytuacji, ale prawdą jest to, że, że, że zawodzimy jako ludzie, jako jednostki, tak, w niektórych sektorach boiska.